Hejka kochani, właśnie jesteśmy w Netto i e, e, będziemy coś kupować. Na pewno bułki i mleko, ale tak to, to jeszcze nie wiem. No i mamy jutro challenge wstać o piątej trzydzieści, więc to będzie wyzwanie. No i w sumie to jeszcze jutro wpadnie filmik, więc póki co to kupujemy. Okej, mamy taki jakby żółty zestaw, więc fajnie. Mamy mleko, dwa mleczka waniliowe, bułki i ro- jednego rogalika. No i w sumie wracamy. No. Okej, my już jedziemy windą na górę, więc tak się kończy ten short. <laughs> Pa!